Drogi Adamie, ten dzień jest zwieńczeniem naszej miłości. Udowadnia, że fundament, nad którym tyle pracowaliśmy, stanowi solidne podłoże, by wybudować na nim dom. Dom wypełniony radością, poczuciem bezpieczeństwa i wzajemną czułością. Oboje wiemy, że nie było nam łatwo i nie mieliśmy standardowych początków. W końcu nieczęsto zdarza się, by zaczynać związek od długiej rozłąki. Czy żałuję? Ani trochę. To była największa próba miłości, której daliśmy radę sprostać. Wiem, że nauczyło nas to przede wszystkim cierpliwości i tego, że dziś doceniamy każdy spędzany razem dzień jeszcze bardziej i mocniej. Dzisiaj, stojąc przed Tobą, obiecuję, że będę dla Ciebie największym wsparciem i nigdy nie pozwolę Ci upaść. Sprawię, by każdy Twój dzień zaczynał i kończył się miłością. Dziękuję Ci z całego serca za każdą rozmowę, radość i płacz, a zwłaszcza za wszystkie najtrudniejsze momenty, które udało nam się przejść. Zawsze i nieustannie u mojego boku. Byłeś i jesteś moim aniołem. Dla mnie nie ma nic ważniejszego. Wiem, że to wszystko wzmocniło nas na tyle, że od dziś nic już nie jest niemożliwe. Nauczyłeś mnie tak wiele i to tylko dzięki Tobie stałam się dojrzałą, odpowiedzialną i kochającą kobietą, która wie, że słowo razem znaczy wszystko.
Anno, przetrwaliśmy jedną z najcięższych prób, przed jakimi postawiono nas na samym początku drogi, próbę 7,5-miesięcznej rozłąki. Z otrzymanym od ciebie sercem poleciałem na sam koniec świata. Potrafiliśmy pogodzić dzielące nas odległości, różnice wieku, dojrzałość, czy też 40-dniową kwarantannę zamknięci na statku w samym środku Morza Śródziemnego. Wspieraliśmy się w najcięższych momentach. Byliśmy ze sobą w zdrowiu, w chorobie, znajdując rozwiązanie dla każdej sytuacji. Przeżyliśmy wspaniałe chwile, realizując nasze wspólne pasje.
To z Tobą chcę budować wspólną przyszłość i przyrzekam być przy Tobie, dzieląc wspólne życie niezależnie od tego, co przyniesie nam los i jakie przeciwności będzie trzeba pokonać. Razem poradzimy sobie ze wszystkim.